dwudziestego czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wieś Lipce, obwód charkowski, Ukraina. Ukazało się potwierdzone wideo z użycia rosyjskiej ciężkiej bomby burzącej F A B trzy tysiące M pięćdziesiąt cztery. Długość tej bomby to trzy tysiące trzysta dwadzieścia milimetrów, średnica osiemset dwadzieścia milimetrów, masa trzy tysiące sześćdziesiąt siedem kilogramów i masa ładunku wybuchowego to tysiąc trzysta osiemdziesiąt siedem kilogramów. Promień rażenia fali uderzeniowej od epicentrum eksplozji to od dwustu trzydziestu metrów do trzystu. Rażenie zabójczymi odłamkami skorupy bomby to tysiąc dwieście czterdzieści metrów, zależnie od środowiska detonacji. Użyto F A B trzy tysiące połączonego z zestawem do szybowania i satelitarnego naprowadzania U M P K. Odchylenie od celu do piętnastu metrów, wysokość zrzutu do tysiąc czterysta metrów na dystans siedemdziesięciu kilometrów, mniej więcej, zależnie od potrzeby i użytego samolotu bombowego. Popatrzmy na moc tej bomby, obserwując falę uderzeniową. Widać niewiarygodny dystans fali uderzeniowej przedostającej się nawet przed budynek, wyrywając okna i ściany budynku, demolując wszystko na swojej drodze aż do wytracenia swojej energii na dystansie do trzystu metrów. Widoczne miejsce uderzenia i lej po bombie. Dlaczego tak mały? Opowiem za chwilę. Ogromny obszar zasłany odłamkami, nie tylko skorupy bomby, ale również i ścian, przedmiotów, przez które przeszła fala uderzeniowa. Detonacja F A B trzy tysiące M czterdzieści sześć. Długość tej bomby to trzy tysiące czterysta milimetrów, średnica osiemset dwadzieścia milimetrów, masa dwa tysiące osiemdziesiąt sześć kilogramów i masa materiału wybuchowego to tysiąc czterysta kilogramów. Pomimo miękkiego podłoża, gdzie siła fali uderzeniowej nieco słabnie, grzęznąc w miękkiej ziemi i odchylając nieco swoje skupienie ku górze, pięknie widoczny ogromny zasięg fali uderzeniowej.
To już widok ogromnego krateru po detonacji F A B trzy tysiące w miękkiej ziemi. Widoczny mały krater na betonie dzięki nowoczesnemu zapalnikowi W M pięćdziesiąt cztery ma za zadanie nie dopuścić do zagłębiania się ciężkiej bomby, która dzięki ogromnej masie podczas upadku z dużej wysokości posiada ogromną energię kinetyczną. Przełom kwietnia i maja dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Przedsiębiorstwo metalurgiczne Azowstal, Mariupol. Ale o tym w innym odcinku. I o potężnych O D A B różnych wagomiarów. Zapraszam.